Cześć dzieci!
Cześć!
Dzisiaj poznacie kolejną książkę w ramach akcji Czytamy z Martelem. Ta książka przedstawi Wam powody, dla których nie warto marnować wody. Tytuł książki to Orka w wannie. I autorką treści oraz pięknych ilustracji jest Hania Buch. Niektóre z Was miały okazję poznać pisarkę osobiście. Hania Buch przyjechała specjalnie do Kalisza, by spotkać się z supermolami bibliotecznymi w filii numer 9. Oto małe przypomnienia tego dnia. Chciałabym, abyście razem ze mną mogli oglądać także te piękne ilustracje. Przeczytajmy zatem tą książkę razem. Chodźcie. Czytamy. Hania Buch, Orka w wannie. Wydawnictwo MARTEL. Mieszkańcy Turkusowej 4 mieli naprawdę fatalne maniery. Duzi i mali, starzy i młodzi robili na złość biednej przyrodzie. Woda lała się hektolitrami, bo ludzie wcale jej nie szanowali. Pralka tu prała po jednej skarpetce, a chcieli korzystać z niej coraz więcej. Brudne ręczniki tworzyły już góry, strumienie leciały wciąż z każdej rury. To właśnie tutaj, pewnego wieczora, w jednej z łazienek znaleziono stwora. Ważył na pewno niejedną tonę i piszczał, machając wielkim ogonem. Jan Nowak przypłacił to prawie zawałem, to w jego wannie siedział ten waleń. Rano w pośpiechu nie wyciągnął korka, a teraz pływa tu najprawdziwsza orka. Mimo że było już po północy, pobudził sąsiadów, żądając pomocy. Biegał po klatce i krzyczał: nie wierzę! Skąd w mojej wannie wzięło się to zwierzę? Myślał pan Jacek, głowiła się Gienia, nie znaleziono wytłumaczenia. Teoria powstała, że prawdopodobnie orka rurami płynęła swobodnie. Lecz obalona została dość szybko, jak niby w wannie przeszła przez sitko. Lokator spod piątki westchnął z powagą. Szczęście, że jedna, a nie całe stado.
Niełatwe były próby ratunku tej orki z listy chronionych gatunków. Pan Nowak planował wraz z sąsiadami wynieść zwierzaka tylnymi schodami. Na nic ten pomysł, tylko nerwów szkoda, bo już w łazience się zaklinował. Powzięto zatem inne działania, żeby wydobyć ją z tego mieszkania. Ojciec Różki przyjechał dźwigiem, żeby ten waleń zniknął migiem. Złamało się ramię i pękła szyba, nie dało rady wznieść wieloryba. Tymczasem Ala wraz ze swym tatą karmiła orkę rybami łopatą. Nie było to wcale proste zadanie, 100 kilo flądry naraz szło dla niej. Choć flądra trąciła ciut prowizorką, przecież nie chcieli żyć z głodną orką. Szczęście, że chociaż trafili w jej gusta, szczupak za suchy, makrela zbyt tłusta. Same kłopoty, strach i ból głowy są z taką orką w warunkach domowych. Przecież specjalne mieć pozwolenie trzeba, by trzymać u siebie walenie. Wanna Nowaków w najlepszym designie była dla orki za mała zwyczajnie. Choć wodę mozolnie wciąż jej dolewano, przy tym gabarycie i tak było mało. Dlatego pan Janek wraz z całą rodziną musiał smarować ją lanoliną. Zakupił tego ze 4 worki, zapobiegając wyschnięciu orki. Kiepski byłby jego los, gdyby tu jeszcze wmieszał się tos. Tak problemowy był ten wielki gość, że wszyscy serdecznie mieli go dość. Rozebrano dach i komin, by stwór mógł się wygramolić. W końcu śmigłowiec specjalny wprost z NASA wyciągnął z budynku tego grubasa. Orka została przyrodzie zwrócona. Nazajutrz w łazience tadam, znowu ona. Utrata nadziei była już bliska. Nie da się pozbyć tego orczyska. Wszystkie pomysły już wyczerpano. Tkwiła w łazience wieczorem i rano. Najlepiej spisała się mała Ala. Ona po prostu orkę spytała. Dlaczego z uporem wciskasz swe płetwy w wannę, co mierzy niecałe 2 metry?
Nie mam gdzie pływać, a jestem dość duża. Do życia nie starcza mi byle kałuża. Ludzie bezmyślnie marnowali wodę i ograbili z niej dziką przyrodę. W morzu jest teraz płytko i brudno. Zamieszkam w tej wannie, no co zrobić, no trudno. Mieszkańcom dały do myślenia te słowa prawdziwie biednego walenia. Wszyscy zgodnie zakręcili kurki, zadbali o ścieki, uszczelnili rurki. Kiedy pan Nowak szedł się golić z rana, stwierdził, że orka zniknęła stąd sama. Ci ludzie zmienili się całkiem, bo oto wodę ceniono tu bardziej niż złoto. Dbali, by ani jedna kropelka nie opuściła bez celu wiaderka. Bali się też, że kolejny poranek przyniesie im więcej niespodzianek. Orka przynajmniej była dość miła. Co, jeśli ktoś znajdzie w wannie rekina?